No dzień dobry, witam Was serdecznie z wycieczki gdzieś tam motocyklowej na tym moim Kymco nieszczęsnym. <clears throat> W związku z pewnymi reklamacjami chciałem przeprosić za jakość nagrań ostatniego materiału i chyba live'a. Za dużo pogłosu było, echa. No nic, po kilku tygodniach po prostu nie nagrywania, gdzieś jakoś źle ustawiłem te swoje sprzęty, miksery i takie tam inne sprawy. Jak zwykle papieros. Jedni promują alkohol, inni papierosy. Odnieść się chciałem dzisiaj do drezyny, bo jak widzę, wenę znalazła we mnie. Znaczy, chciałbym powiedzieć, że jest ostatnio płodna, choć z menopauzą to chyba raczej nie za bardzo. <clears throat> I nawet ta pani z polskiego sklepu to mówiła, że ona to raczej taka jest niezbyt miła w ogóle dla wszystkich, nie? To już pomijam tego mojego pakpaka, o którym mówiłem ostatnio, nie? Ale wiesz, Drezynko, to wyprodukujesz sobie te swoje gnioty, ty się będziesz cieszyć i tyle, nie? A inni będą mieli z siebie pośmiewisko po prostu, no nic więcej. Drugi temat, który chciałem jakby poruszyć, to jest nick, poczekajcie, spojrzę sobie dobrze. Nick internetowy na YouTubie. Katarzyna Lipowska. Taki jest nick. Nie wiem, kto to jest. Ja nie muszę wiedzieć. A podobno ma bardzo mały zasięg, z tego co widzę. I chyba też, widząc po komentarzach jej obrończyń, to sobie nie daje rady z niczym, nie? To proszę pani albo pana, bo nie wiem, kim jest ten nick. No to nie piszę płeć męska, żeńska, a może jest nijaka, nigdy nic nie wiadomo. To ja chciałbym pani powiedzieć, albo panu, albo onemu, że do zmiany nazwiska wchodzimy sobie, czy na telefon, znaczy najlepiej na komputerze, nie? Albo laptopie, w sensie, że to jest to samo. Wchodzimy sobie przez swój nawigator na YouTube. Żeby móc oglądać YouTube i komentować, tak jak nick Katarzyna Lipowska to robi, to trzeba mieć swoje konto na YouTubie. No, ale konto na YouTubie jest jednoznaczne z tym, że ma się kanał. Kanał po prostu może być nieużywany. I to jest tylko ta różnica. Wszyscy, którzy mają swoje konta, którzy komentują na YouTubie, mają swój kanał. Po prostu niektórzy nie używają tych kanałów. Dobra. Zaraz będą screeny, fotki, które oczywiście zostaną zablokowane. Jak sobie robię papierosa? No robię, bo lubię i nie dlatego, że mnie nie stać, nie? W przeciwieństwie do sajderkowej lady nie muszę kraść alkoholi ze sklepu, nie? Tylko sobie mój tytoń kupuje w biuro tabak, nie? No ale to nic. Wracając do meritum. Do zrobienia live'a. I wróć jeszcze raz, bo mam burzę myśli. No. Archiwum internetu, za którym nie przepadam, ale uczciwie, bo staram się być grzecznym dla wszystkich. Uczciwie przyznam, że miał rację. No, nick Katarzyna Lipowska może się obronić, może napisać posta, może zrobić live'a, może opublikować materiał wideo. No, tak, pani Katarzyno, to nie jest takie trudne. Jeżeli daje pani radę wysyłać zdjęcia pani syna, pani własnej córki do wielu, wielu osób, to jest pani to w stanie zrobić. Wchodzi się właśnie na YouTube, na swoje konto, oprócz tam i pokaże się pani okienko z pani zdjęciem. Następne po lewej stronie będzie dzwoneczek. To będą tak zwane notyfikacje. W przypadku pani to jest po polsku, więc to chyba będą powiadomienia. I następną ikonką w tym samym rzędzie będzie créer, czyli stwórz. I tam jak sobie pani to otworzy, to nie jestem przy komputerze, ale będzie stwórz, nie, przepraszam, créer en ligne de vidéo, w sensie Wrzuć wideo do sieci, albo nadawaj na live, albo stwórz post. Na live, pani Katarzyno, to ja powiem od razu, że to trzeba będzie chwilę poczekać, bo jak pani nie ma konta zweryfikowanego od razu, to będą czekali 24 godziny na potwierdzenie. Zresztą ja z tym kontem, którego używam, miałem dokładnie to samo, ponieważ ostatnio zlikwidowałem, ale nagrać materiał wideo albo stworzyć post, to pani może. Także pani Lipowska, to jakiś nie jest wielki problem i proszę tam nie namawiać hejterek, hejterów do obrony, że pani sobie nie da rady. No skoro pani sobie daje radę wysłać nie tylko do mnie zdjęcia syna, zdjęcia córki, zdjęcia swoje, no to z tym chyba pani sobie da radę. Zresztą poza tym wszystkim jakiś czas temu zostało zmienione zdjęcie na profilu pani konta. Także albo ktoś to zrobił, albo to pani zrobiła. A jeżeli ktoś to zrobił i pani jest na tyle upośledzona, żeby nie ogarnąć tego, to proszę poprosić tą osobę, która to zrobiła. To pani na pewno pomoże, nie? A jeśli nie, to ostatecznym wyjściem jest telefon do Birmingham i Drezyna na pewno się tym zajmie. Na pewno. No w ogóle mnie się bardzo te komentarze podobają. I ten, na wizytę pani Katarzyno Frajera na Wawrze, to obawiam się, że musi pani poczekać na przyjazd kurczaczka z Rożna, nie? Z wycieczki. Bo to jest jakby jedyny frajer, który chce panią odwiedzić, nie? O innych osobach to tam nic nie wiem, nie? I to jest mniej więcej tak, reasumując. Próbujcie gdzieś tam komuś szpilki wbijać, próbujcie poniżać. Po prostu próbujcie. Prędzej czy później ktoś za to odpowie, bynajmniej nie będę to ja, mam nadzieję. Jeszcze dwa słowa do Drezyny. Drezynko, tak pieszczotliwie, nie? Wcześniej miałem kierunki w pracy Bruksela, Niemcy, Warszawa, Włochy i takie tam inne, nie?
Ale postarałem się o to mocno, żeby teraz te moje wyjazdy były bardziej, bo Brukseli nie mogę zostawić, bo jest to jakby najważniejsza część mojej pracy. Natomiast Birmingham to będzie, nie? Birmingham to będzie. Z tą Warszawą zobaczymy, ale ewentualnie w ramach urlopu. Londyn też na pewno będzie, więc spodziewaj się jakichś fajnych nagrywek. I cały czas czekam na ten zakaz wjazdu do Zjednoczonego Królestwa, nie? A jeszcze bardziej na zakaz zbliżania się do ciebie, nie? To bym okrutnie chciał uzyskać, nie? Bo tam wiesz, ten twój adres z Pomorza to taka lipa. Z tym angielskim adresem, jako że jesteś Polką z pochodzenia, to też średnia sprawa. A chciałbym ci koło pióra narobić, nie? No, nie ukrywam, bo sobie na to zasłużyłaś moim zdaniem. Ale to nic. To chyba tyle będzie mojego przekazu na dzisiaj. Oczekuję na live kury pieczonej, bo jak zwykle zapomniał do Flixbusa tego zabrać wiaderka z internetem, nie? Zabrał sobie wiaderko z hejtem i zapomniał zabrać wiaderka z internetem, a szczurek nie ogarnia niestety z Polski. No ale to nic. Mam nadzieję, że zobaczymy się na live'ie pod koniec tygodnia. Tak myślę. O ile to nie będzie kolidowało z kimś, z kim się znam. I tyle. A was poproszę o suby. Jeśli jeszcze nie daliście, mam łapki też i zostawcie komentarz po sobie. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Chciałbym odzyskać taką samą społeczność, jaka była na kanale Skomentuję w wersji pierwotnej. No ale to już od was zależy i tyle. Dzięki wam bardzo. To tyle na dzisiaj. Miłego popołudnia życzę. W zasadzie już wieczoru. Trzymajcie się. Cześć.